Zdjęcia i obrazki, które były na stronie, zmieniały swoją, znaczy wywracały się do góry nogami, tak bym powiedziała. No i jak to odkryłam, to pamiętam, że to był duży problem, ale wtedy mój, jeszcze wtedy nie mąż, pokazał mi, że można dostać się na hosting i podmienić sobie linki do tych obrazków, no i właśnie tak żeśmy to zrobili, strona działała. No więc tak jak mówię o WordPressie, wtedy głównie czytałam, a mniej sobie sprawdzałam, jak to wygląda. I to, co wyczytałam, to, co kojarzę, że gdzieś tam zostało mi w głowie z tamtego okresu, to tak. Po pierwsze, że WordPress to jest taki CMS, taki system dla blogerów, że odpala się na nim blogi, że gdzieś tam właśnie blogerzy na nim funkcjonują. To był taki czas, kiedy blogerzy chyba trochę odkryli WordPressa i przechodzili z takich możliwości blogowych typu blog na Onecie albo blog na Wirtualnej Polsce, właśnie przechodzili na swoje hostingi i na WordPressa i odpalali swoje blogi, czy przenosili te blogi na WordPressa. Więc ja wiedziałam, że to jest głównie taki system dla blogerów. Druga sprawa, o której czytałam, to instalacja WordPressa i to, co wtedy czytałam, to mnie praktycznie przerażało, bo instalacja WordPressa polegała na tym, że trzeba było tworzyć jakąś bazę danych, że trzeba było potem jakieś pliki gdzieś wgrywać. Tam pojawiało się takie określenie jak FTP, które mi nic nie mówiło, że później, kiedy to już wszystko działa, znaczy kiedy to już wszystko jest niby na serwerze, że trzeba jakąś instalatorkę wywoływać w przeglądarce, że jak już się przejdzie te wszystkie kroki, to potem jeszcze trzeba doinstalowywać jakieś pliki tłumaczeń, żeby mieć to po polsku, że tam jeszcze później były informacje, że po samej instalce trzeba jeszcze grzebać w różnych plikach, różne rzeczy zmieniać, podmieniać i tak dalej. No generalnie wtedy pamiętam, czacha mi dymiła i myślałam sobie, Jezus, ile z tym jest roboty i jakie to jest gdzieś tam trudne. Tak jak mówię, to były okolice WordPressa 3.0 i motywu 2010, więc też tych motywów do WordPressa, z tego co tam czytałam po różnych forach, gdzieś tam dopytywałam, też nie było za dużo. Żeby te motywy wyglądały, żeby te strony wyglądały trochę inaczej, no to ludzie wtedy, pamiętam, się ogłaszali, że mogą napisać taki motyw, żeby ładniej to wyglądało, albo inaczej niż wszystkie, bo głównie wszyscy korzystali z tych domyślnych motywów. Albo ewentualnie trzeba się było nauczyć je przerabiać, więc w repozytorium też nie było za dużo motywów. No i generalnie no to tak słabo wyglądało dosyć. Motywy były brzydkie, był ich, tak jak mówię, mały wybór, trzeba było grzebać w kodzie, uczyć się tego grzebania w kodzie, a ja jakoś kompletnie nie miałam do tego wtedy ani głowy, ani jakiegoś takiego zamysłu, ani nic, tak? To szukałam czegoś takiego prostszego, normalnego, no i miałam nadzieję, że coś takiego się wydarzy. Potem, kiedy ktoś mi już troszeczkę WordPressa wytłumaczył, przede wszystkim wpuścił mnie w zasadzie do zainstalowanego WordPressa, bo razem z taką znajomą próbowałyśmy jednak ten portalik odpalić, To jakby odkryłam, że rzeczywiście jeżeli chodzi o samą obsługę tego WordPressa, kiedy ktoś mi już też troszeczkę wytłumaczył, jak to działa i funkcjonuje, no to to już było super, tak? To pamiętam, że wtedy zakochałam się w WordPressie, bo stwierdziłam, że to jest ekstra, tak? Że ja mogę sobie napisać jakieś treści, opublikować i one w internecie istnieją. No i z czasem okazało się też, że WordPress się zmienia. A to już w ogóle była bardzo fajna informacja, bo później, kiedy już tak bliżej się z nim zadawałam i bliżej sobie współpracowaliśmy, no to okazało się tak, że po pierwsze w ogóle jakby wróćmy do tego, że to były czasy, kiedy tworzyło się strony w ten sposób, że tworzyło się wersję desktopową strony i wersję mobilną strony, tak? Jeszcze nie było w ogóle czegoś takiego jak responsywność. I motywy też nie były dostosowane, nie były responsywne, więc nie było czegoś takiego, że były różne ekrany i tak dalej. No tak jak mówię, na telefonach jeszcze nie było. Była jakaś możliwość połączenia się z internetem, ale umówmy się, że wyświetlanie stron wtedy na smartfonie to była ciężka tragedia. Więc tak jak mówię, tworzyło się stronę, wersję na desktopa i osobno się tworzyło wersję mobilną. Tą wersję na desktopa spokojnie można było już tworzyć sobie w WordPressie, on się bardzo fajnie rozwijał. Natomiast jeżeli chodzi o te wersje mobilne, to zazwyczaj już później ktoś jakoś pisał na podstawie tych stron na desktopie. Druga rzecz, która mnie ujęła, to to, że WordPress jest niesamowicie fajny odnośnie samodzielnej edycji. Przede wszystkim to był taki czas, kiedy strony jeszcze bardzo dobrze sobie śmigały i funkcjonowały, takie napisane przez informatyków i po prostu napisane zwyczajnie w HTML-u, takie statyczne strony najczęściej. I jakby potem wiadomo było, że jeżeli trzeba było cokolwiek zmienić na tej stronie, no to trzeba było mieć dobre relacje z tym panem informatykiem, no bo trzeba było do niego zadzwonić, tak? I wtedy, jeżeli zmieniała się, nie wiem, lokalizacja firmy czy numer telefonu firmy, no to trzeba było dzwonić do pana informatyka, żeby on to zmienił na stronie i oczywiście odpowiednio mu za to zapłacić. Więc jakby te relacje były <laughs> takie długofalowe. Natomiast dzięki WordPressowi pojawiła się taka możliwość i o tym też często mówiło się właśnie i pisało się wtedy artykuły, że jest już taka możliwość, że nie potrzebujesz do każdej zmiany, nie będziesz potrzebować do każdej zmiany jakiegoś mitycznego pana informatyka, tylko sobie po prostu wejdziesz i coś zmienisz samodzielnie, tak? I będzie można to gdzieś tam zrobić bez jakiejś zaawansowanej wiedzy informatycznej, logowania się na serwery i tak dalej. Kolejna zmiana wprowadzona w WordPressie i w ogóle w internecie która spowodowała jego fajny rozwój, to początki responsywności. I teraz ja pamiętam ten moment, kiedy żeby skorzystać z motywu responsywnego, to należało w wyszukiwarce motywów wpisać słowo responsive. I wyskakiwały trzy, słownie trzy, czytaj trzy motywy, które już były responsywne, tak? I wszyscy, którzy tworzyli strony responsywne, korzystali z tych trzech motywów. Odpowiednio umiejętnie lub nieumiejętnie je przerabiając. No, powstało wtedy mnóstwo takich stron klonów, które po prostu były oparte o motyw responsive, bo jeden z nich się tak w ogóle nazywał. I to był taki bardzo charakterystyczny układ wtedy strony. Natomiast rzeczywiście te motywy się dostosowywały do różnej wielkości, do różnych rozmiarów ekranu. Kolejną jakąś taką zmianę, no to już wprowadziło samo Google, tak? Kiedy Google parę lat temu ogłosiło, że będzie oznaczać strony, które nie są zabezpieczone SSL-em, no to też gdzieś tam w WordPressie wprowadzono bardzo fajne udogodnienia z tym związane. No i ostatni taki krok milowy, wydaje się, który jest dosyć ważny, to wprowadzenie Gutenberga. I teraz ja pamiętam WordCamp w Warszawie w 2014 roku, na którym występował jakiś pan, niestety imienia, nazwiska nie pamiętam i niestety nie dało mi się tego odszperać, ponieważ no, nie udało się, tak? Nie ma tego za bardzo na WordPress TV. W każdym razie występował pan, który mówił po angielsku i to troszeczkę utrudniało sytuację. Natomiast wszystko to, co ja wtedy zrozumiałam z tej prezentacji, to były takie informacje, że oni prowadzą jakiś taki swój projekt, w który w zasadzie na zewnątrz to wyglądało tak, że można się było zarejestrować i w łatwy sposób wyklikać sobie dosyć fajną stronę, tak? Tam były jakieś bloczki, które sobie można było wstawiać, można było edytować sobie nagłówek, stopkę, potem jakieś właśnie bloczki, które można było wstawiać z treścią, obrazki, zdjęcia, no nie wiem, treści, dzielić to na kolumny i tak dalej. To tak wyglądało trochę jak taki page builder, tylko taki trochę na zewnątrz, nie? Tak trochę jakby się po prostu weszło na stronę od zewnątrz i można było ją edytować, czyli tak w przeglądarce. Natomiast jakby właśnie to, co mnie urzekało, to to, że to w ogóle nie wyglądało na WordPress, a było na WordPressie oparte, tak? I silnikiem tego projektu był już wtedy WordPress. Ja byłam zafascynowana tym, że można właśnie stworzyć taki projekt, jakby kompletnie nic nie wiedząc o programowaniu, nie? Bo to trzeba podkreślić. Więc zafascynowana byłam tym, że to gdzieś tam w tą stronę można pójść i tak bardzo ułatwić właśnie ludziom pracę z WordPressem. No i potem jakby wejście Gutenberga to był taki moment, czy w ogóle nawet zapowiedzi Gutenberga, a potem jego wejście, to też był taki moment, kiedy sobie pomyślałam, oho, WordPress idzie w bardzo fajną stronę.
Dobra, to skoro już powiedzieliśmy sobie trochę o tym, jak było, to teraz może kilka takich rzeczy, co do których wydaje mi się, jak będzie, albo co do których chciałabym zwrócić uwagę, takich moich refleksji czy przemyśleń. Zacznę może kontrowersyjnie. Istnieje taka grupa ludzi, która jest ogólnie rzecz ujmując nazywana deweloperami. Chociaż ktoś mi kiedyś powiedział, że w ogóle coś takiego, taki twór jak deweloper WordPress, to w sumie co to znaczy, tak? I bardzo długo żeśmy sobie z tym kimś rozmawiali i uwaga, to też był deweloper WordPressa, znaczy to też był człowiek, który w zasadzie by się w to wpisywał, w to określenie. Więc istnieje taka grupa ludzi. Uwaga, mówiąc o grupie ludzi i o grupie deweloperów, nie mam na myśli wszystkich deweloperów, tak? Po prostu pośród deweloperów zdarzają się takie osoby, które właśnie uważają to, o czym będę mówić za chwilę. Która uważa, że w zasadzie WordPress powinien być w pewnym sensie projektem zamkniętym. W jakim sensie? No więc chodzi o to, że jakby tworząc stronę dla klienta, powinno się ją tak stworzyć, żeby ten klient miał jak najmniej możliwości po oddaniu tej strony, żeby miał jak najmniej możliwości cokolwiek w niej zepsuć. No i to jakby założenie jest całkiem fajne, tak? Uważam, że całkiem pozytywne, natomiast w realizacji wygląda to potem tak i z takim zdaniem się już też spotkałam na jednym ze spotkań WordPressowych, że praktycznie końcowy użytkownik, będę nazywać go tak popularnie userem, końcowy użytkownik powinien mieć w zasadzie tylko możliwość edycji wpisów, dodawania nowych wpisów i edycji treści stron, ewentualnie dodawania nowych stron i dodawania ich do menu, tak? A cała reszta edycji strony powinna być dla niego zamknięta. No to jest coś, z czym ja się kompletnie nie zgadzam. <laughs> Jakby rozumiem pobudki, rozumiem motywację, natomiast to jest no niestety coś, z czym, co kompletnie jakby, no nie, tak? No nie. No i powiem, być może będzie kontrowersyjnie, być może w tej chwili uderzam trochę w stół, może jakieś nożyce się odezwą. Trochę to rozumiem, tak? Bo jakby w pewnym sensie może być wkurzający fakt, że napracowaliśmy się nad jakąś stroną, stworzyliśmy coś fajnego, oddaliśmy to właśnie userowi i ten wraca za pół roku i mówi, ja nie wiem, co się stało, ale strona nie działa. Bo tak to zazwyczaj się zaczyna. Od takiego zdania. I ja zazwyczaj wtedy pytam, ale naprawdę coś robiłeś, robiłaś, coś zmieniałeś, zmieniałaś, doinstalowałeś jakieś wtyczki? Nie, ja nic nie robiłam, nic nie robiłem i przestało działać. No i ja wtedy mówię, no to kurczę, to nie fajnie, bo gdybyś coś robił czy robiła, to byśmy wiedzieli, w którą stronę szukać, a jak to się samo tak właśnie spierniczyło, no to gorzej, tak? Bo po prostu nie wiadomo, co się wywaliło.
No więc jakby z jednej strony rozumiem to, że to może w pewnym sensie wkurzać czy irytować, że wróci nam klient i po prostu powie, ja nie wiem, co się stało, ale to nie działa. No i wtedy szukaj wiatru w polu i trzeba to naprawiać. I jeszcze co ciekawe, trzeba klientowi potem jakby no w pewnym sensie udowodnić, tak, że to jednak nie jest wina naszego wykonania, tylko jego użytkowania, no i w związku z tym za tą naprawę należy nam się zapłata za fakturę. Z drugiej strony rozumiem też tych, którzy się boją w pewnym sensie utraty zleceń i tego, że jak ludzie sobie będą sami w cudzysłowie teraz wyklikiwać strony na WordPressie, to tych zleceń będzie coraz mniej, to raz, i dwa, strony będą coraz słabszej jakości, bo to też jest taki argument, tak, że jeżeli ludzie sobie sami będą to wyklikiwać, ci, którzy się nie znają, którzy nie wiedzą nic o deweloperce i o tym, jak to w sumie działa, i o tym silniku, i o WordPressie, i o plikach, i o dobrych praktykach, no to to się źle skończy zawsze dla danej strony, albo przynajmniej będzie to jakiś potworek, który będzie narażony na różne niebezpieczeństwa i nie wiem, ataki, przejęcia i tak dalej. No i jakby rozumiem te argumenty. Natomiast jak dla mnie no oddawanie takiej okrojonej wersji CMS-a, czyli systemu zarządzania treścią, użytkownikowi, który nie za bardzo sobie może nią potem zarządzać, albo może tylko w bardzo okrojonym stopniu, no jest trochę nie tak, tak? My jeżeli już, no to oddajemy ludziom pełne prawa, no bo w zasadzie nie wyobrażam sobie oddać komuś stronę bez dostępu administracyjnego. To jest w końcu ich strona, my to wykonujemy tylko na zlecenie, a przecież strona należy do klienta, więc on powinien dostać ją całą z pełnym dostępem. Natomiast bardzo, bardzo, bardzo mówimy i uczulamy na to, co gdzie można właśnie zepsuć i gdzie lepiej nie zaglądać. Ja to zawsze zamykam w takim zdaniu: bardzo cię proszę, tu, tu, tu i tutaj w ogóle nie wchodź, bo jak coś spierniczysz, to ja z chęcią ci to naprawię w dodatkowym terminie i w dodatkowym budżecie. Więc no to jakby klienta <laughs> troszeczkę potem hamuje, kiedy rzeczywiście chce sobie wejść w jakieś takie rejony, gdzie naprawdę mógłby coś wywalić w kosmos.